Hej, nazywam się Izabela Polakowska i być może już się znamy z jakichś wcześniejszych materiałów czy z moich mediów społecznościowych, a być może jesteś tutaj po raz pierwszy, także witam Cię serdecznie. Ja jestem z zawodu wizażystką, prywatnie jestem mamą prawie 3-letniej Nel i szczęśliwą żoną i z networkiem jestem związana 5 lat mniej więcej. I dzisiaj chciałam powiedzieć właśnie o tym, dlaczego jestem wdzięczna, że marka Nu Skin pojawiła się na mojej zawodowej drodze. Markę Nu Skin poznałam w 2018 roku bodajże, za sprawą samoopalacza, kremu właśnie samoopalającego Instaglow. Wyświetliło mi się ogólnie jakieś ogłoszenie na Facebooku, zaciekawił mnie temat i napisałam do autorki. I tak naprawdę od produktu, który zamówiłam bardzo sceptycznie, bo ta dziewczyna opowiedziała mi o tym, co daje ten krem brązujący, ja od razu pomyślałam, tak, na pewno wszyscy producenci piszą to samo, nie zostawia smug, plam, zacieków i tak dalej, a potem czym się nie smarowałam, to była klapa, więc bardzo sceptycznie zamówiłam ten krem. Na tamte czasy to w ogóle była taka abstrakcja, bo ja nigdy nie wydawałam tyle na produkty tego typu. No ale tak bardzo sceptycznie stwierdziłam, no to zobaczymy. Jeżeli ten krem okaże się ok, no to faktycznie będzie to coś godnego uwagi, jak nie, no to trudno, stracę, wiecie, wtopię pieniądze. No i zamówiłam ten samoopalacz. Przyszedł, wypróbowałam, faktycznie okazał się świetny. Byłam w ciężkim szoku i stwierdziłam, że skoro krem brązujący, samoopalacz ma takie jakby właściwości i tak mnie gdzieś tam zadowolił, to jestem ciekawa, co niesie za sobą pielęgnacja. Potem miałam okazję wypróbować technologię marki Nu Skin i też już wiedziałam po użyciu pierwszym Lumispa, że ja muszę to mieć. I tak zaczęła się moja przygoda, przygoda, która trwała 4 lata. Przez ten czas bardzo dużo się nauczyłam. Przede wszystkim odkryłam, czym jest network, bo ja ogólnie dołączając do tej marki, ja nie miałam w ogóle pojęcia, że to jest MLM, że czym w ogóle jest tak naprawdę ten MLM, bo mi się network z niczym nie kojarzył, a MLM mi się kojarzył z takimi, wiecie, firmami katalogowymi typu Avon. Oczywiście nie mam nic do tej marki i jakby nie chcę nikogo tutaj urazić, po prostu to była taka w mojej głowie najbardziej znana taka firma w ten sposób działająca. Jakoś nigdy się po prostu tym bardziej nie interesowałam. I tak naprawdę ten mój pierwszy rok działań to było takie odkrywanie tego i takie wow.
Pamiętam, jak tak naprawdę taki mój przełomowy moment w networku to był wyjazd do Budapesztu, w sumie do Budapesztu, ale głównie do Buk na konferencję, gdzie ja usłyszałam gdzieś tam historię liderów, które wywołały bardzo dużo różnych emocji we mnie i pokazały, że tak naprawdę każdy może osiągnąć sukces w networku, wystarczy gdzieś tam pracować, wytrwać i jakby każdy osiągnie ten swój wymarzony sukces. Też warto wspomnieć o tym, że dla każdego ten sukces to będzie coś innego. I ja tak naprawdę musiałam wiele lekcji swoich gdzieś tam odrobić, wiele rzeczy w sobie gdzieś tam przepracować. I po 4 latach współpracy z tą marką stwierdziłam, że no coś może gdzieś we mnie, nie wiem, coś takiego wygasło. Ja już nie czułam tego, nie czułam takiej energii, nie umiałam gdzieś tam dalej w tym funkcjonować, dalej prowadzić swoje osoby w zespole. Doszłam do jakiegoś pułapu i tak wcześniej wydawało mi się, że jak już tam będę, to już będzie łatwiej, że już będę miała pewne rzeczy wypracowane, że już wtedy to będzie super, świetnie, a jak już tam byłam, to czułam, że to jest, kurczę, cały czas takie gonienie, jak taki chomik w takim tym kołowrotku, że ja cały czas gonię, coś gonię i nie mogę tego złapać. I moja decyzja o rezygnacji z tej współpracy trwała mniej więcej pół roku, ale nie chcę tutaj o tych szczegółach opowiadać, bo o tym nagrałam film, dlaczego zrezygnowałam ze współpracy z marką Nu Skin, więc nie chcę tutaj tego dublować. Tam powiedziałam gdzieś tam moją perspektywę. I też gdzieś dużo osób, coraz więcej osób trafia do mnie gdzieś tam i pisze do mnie na Instagramie, właśnie trafia z YouTube'a. I ja też to notorycznie to podkreślam. Ja nie chcę nikogo zniechęcać do współpracy z tą marką. Ja mam wielu znajomych, którzy tam pracują i jakby ja każdemu kibicuję, naprawdę. Ja uważam, że z każdą firmą w networku można zarobić. Z jedną wolniej, z drugą szybciej, z jedną no tak jakby w innym tempie, są różne plany wynagrodzeń, każdy ma swoje plusy i minusy, bądźmy szczerzy. I z każdą da się naprawdę zarabiać ogromne pieniądze, tylko trzeba pracować. Trzeba często też wytrwać w tych swoich działaniach konsekwentnych, ale właśnie ja miałam coś takiego, tak się jakby zafiksowałam, bo ja wiem, że jakby teraz z perspektywy czasu to widzę i gdzieś tam to od środka przepracowałam, że w tej marce jest akurat, o której dzisiaj mówię, czyli Nu Skin, jest bardzo dużo osób, które zarabiają mało i jest rzesza osób, które zarabiają bardzo duże pieniądze.
Ja po prostu nie chciałam takiej presji, takiego stresu na głowie. Różne były takie jakby aspekty, które spowodowały, że ja zdecydowałam się na tą zmianę. Tak jak powiedziałam, to była decyzja, którą ja podejmowałam pół roku, więc to nie było takie, a budzę się i nagle, a nie, ja rezygnuję. Więc ja uważam, że ja byłam osobą wytrwałą, bo mimo różnych gdzieś tam przeszkód, mimo tego, że czasami coś nie szło, że coś się gdzieś tam posypało, to ja dalej w tym trwałam, bo miałam ogromną wiarę, że jak wytrwam, to osiągnę sukces. Ale w momencie, kiedy ja przestałam to czuć gdzieś tam, gdzie już w serduchu miałam taki ból, takie kłucie, że to nie to, to wtedy właśnie były rozmowy z moim mężem i gdzieś tam on też powiedział, że słuchaj, no jeżeli tego nie czujesz, no to masz prawo i jakby czemu nie zmienisz, skoro każdemu mówisz, że trzeba coś w życiu zmieniać i tak dalej, to czemu dalej ty konsekwentnie w tym tkwisz, skoro nie daje ci to szczęścia i tak dalej. Sobie rozmawialiśmy. Ja dużo płakałam w tamtym czasie, bo nie mogłam jakoś sobie z tymi emocjami, które gdzieś się kotłowały we mnie, poradzić. Jak już to wyrzuciłam z siebie i powiedziałam o tych moich pomysłach mojemu mężowi, który zawsze mnie mocno wspierał. I jakby usłyszałam w jego głosie takie potwierdzenie, że dobrze mi intuicja podpowiada, no to ta decyzja wtedy zapadła. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałam, co ja zrobię. W sensie ja miałam jakieś tam swoje pomysły, bo obserwowałam wielu liderów w networkach i analizowałam sobie, co ja bym mogła robić dalej. Natomiast to nie była taka decyzja na 100%. Tą decyzją na 100% było to, że tutaj jakby nie widzę dalej siebie. I dopiero gdzieś tam po moich rozmowach z liderkami, że odchodzę, dopiero tak naprawdę padła ta decyzja, co dalej. I ja bardzo świadomie na swojego lidera wybrałam Dominikę Matczak, z którą miałam pewien taki dysonans, bo Dominika zmieniała kilka razy networki. I ja nie do końca wiedziałam, czy ja mogę jej zaufać, no bo nie znałyśmy się tak naprawdę. Ja ją tylko obserwowałam w mediach społecznościowych. Natomiast Dominika pokazywała wartości, które były spójne ze mną i jakby do mnie przemawiała. I po rozmowach z Dominiką już wiedziałam, że to była dobra decyzja. Dzisiaj na każdym kroku się w tym tylko utwierdzam i jakby jestem sobie za tamtą decyzję wdzięczna. Wiem, że była najlepszą decyzją zawodową ostatnich lat w moim życiu. I to, co teraz ja dostaję jako taki feedback Od osób, które dołączają właśnie, często oglądając moje materiały na YouTubie, bo ja tutaj robię te takie pogawędki po to, żeby pokazać tą swoją drogę, żeby być może kogoś zainspirować, żeby pokazać mój punkt widzenia i trochę dać się Wam poznać, bo ja uważam, że tak jak ja to notorycznie powtarzam, w każdej firmie da się zarabiać, ale trzeba też wybrać sobie te otoczenie, które będzie spójne z Tobą i jakby nie każdy człowiek z każdym się dogada, na przykład nie każdy się będzie potrafił ze mną dogadać i może wybrać tą samą firmę, w której ja pracuję, ale stwierdzi w ogóle, co ona pierdzieli, jakby nie będzie komuś pasowało to, jaka ja jestem i pójdzie do innego lidera, dlatego że lepiej się z nim będzie mógł kooperować, współpracować, rozmawiać, a jednak network to jest biznes relacji i zespół Dominiki, bądź bardziej, jest zespołem, który jest faktycznie zespołem. My pracujemy wszyscy dla wszystkich. Dominika tworzy masę narzędzi, różnych projektów, ale też cała masa liderów, łącznie ze mną. Ja nie pracuję tylko ze swoim zespołem, ja tworzę narzędzia, z których może korzystać każdy w zespole Dominiki, a wręcz jeśli ktoś z innych zespołów będzie czegoś potrzebował, no to wystarczy przyjść, porozmawiać i jakby nie mamy totalnie z tym problemu. To jest dla mnie taki wyróżnik, bo ja wiem, że często się mówi, że u nas to jest tak w ogóle super, kolorowo i tak dalej, ale ja faktycznie mam porównanie, jeśli chodzi o pracę w zespole. Jak nie czuć, co to jest crosslining, jak nie czuć, co to jest, jakby co to są inne linie. Tutaj każdy pracuje z każdym i totalnie jakby tworzymy takie narzędzia, tak się fajnie dziewczyny między sobą wszystkim wymieniają, że to jest aż po prostu niesamowite. Jak wystarczy hasło, słuchajcie, może zrobimy to i nagle każdy ma jakby swój pomysł, nie ma takiej rywalizacji, nie ma takiej gonitwy, każdy pracuje w swoim tempie, każdy może liczyć na wsparcie, bez względu na to, kto w jakiej jest linii albo w jakiej głębokości w strukturze może iść do dowolnego lidera, <laughs> nie musząc robić jakichś tam obrotów, po prostu może iść i poprosić gdzieś tam o rozmowę, o pomoc, o jakąś konsultację. Także To są takie dla mnie wyróżniki i też to, jakim Dominika jest liderem, bardzo jest spójne ze mną, bo ja ani ona, ani ja nigdy, żadna z nas do swoich gdzieś tam osób w zespole nie dzwoni i nie pyta, jak Ci pomóc, albo nie wiem, jaki masz cel na ten miesiąc, w sensie punktowy czy finansowy. Każdy z nas czuje i bierze, znaczy może nie każdy czuje, ale te osoby gdzieś tam, które odnoszą gdzieś tam swoje sukcesy, czuję odpowiedzialność za swój biznes i ja za nikim nie chodzę, jakby nikogo nie proszę, żeby pracował. Mój zespół, osoby, które zdecydują się na współpracę ze mną, na początku wspólnej drogi, ja o tym otwarcie mówię, że ja jakby jestem i daję z siebie tyle, ile Ty dajesz. Jeżeli Ty będziesz pytać, to ja będę odpowiadać. Jeżeli Ty będziesz potrzebowała, potrzebował mnie, materiałów, czegokolwiek, każdy wie, że wystarczy do mnie napisać i w wolnej chwili odpowiem na każde pytanie, mądrze. Bo to nie chodzi też o, wiecie, o dawanie gotowców na wszystko i odpowiedzi na każde pytanie, tylko ja daję jakby drogę do tego, do odpowiedzi. Na zasadzie znajdź to tu, tu znajdziesz to, tu znajdziesz to, ale nie daję gotowych odpowiedzi. To też marka Nu Skin mnie tego nauczyła. Tam długo byłam taką asystentką, <laughs> sekretarką osób, które dołączały. Dużo się nauczyłam, dużo jakby odrobiłam swoich lekcji, żeby nie być sekretarką i nie być wynagradzana jak sekretarka, tylko faktycznie robić swoje, ale żeby też te osoby, które gdzieś dołączają, decydują się na współpracę ze mną, które zaufały mi na tyle, żeby wiedziały o tym, że ja jakby daję siebie adekwatnie do zaangażowania drugiej strony. Jeżeli ktoś widzę, że odpuszcza, że nie pracuje, no to ja też jakby odpuszczam swoje zaangażowanie. Jeżeli widzę, że komuś zależy, to i ja pokazuję, że mi zależy, żeby tej osobie pomóc. Jeszcze jedna rzecz, która gdzieś tam wychodzi w trakcie pracy z osobami, to jest to, że często osoby gdzieś tam czują się takie zobowiązane i na zasadzie, wiesz, ja pracuję tylko, na przykład jestem mniej aktywna. Ja też staram się tłumaczyć, to mają osoby najczęściej z innych networków, że ja jakby nie zakładam, że ty nie pracujesz, jak ty się nie odzywasz. Ja daję przestrzeń. Ja jestem, jak taki, ja się śmieję czasami, jak taki anioł stróż. Ja jestem, jak coś potrzeba, ale staram się być taka niezauważalna, niezbyt przytłaczająca, Bo wiem, że są osoby, które jak czują gdzieś tam jakąś taką presję czy coś, to są jak sprężyna, że ich to zniechęca. A ja chcę, żeby każdy, kto zdecyduje się na współpracę ze mną, kto mi zaufa i zaufa Dominice i naszemu zespołowi, żeby czuł się zaopiekowany, żeby czuł się z nami komfortowo, dobrze, bezpiecznie, żeby czuł, że się rozwija w zgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami, żeby robił rzeczy właściwe właściwie, bo my mamy gotowe schematy, gotową listę zadań dziennych do realizacji, natomiast ja też zawsze tłumaczę, ty musisz to dopasować do siebie, ty musisz znaleźć swój sposób na siebie, w tym wykreować gdzieś tam siebie taką, jakim chcesz być. Bo żeby być sobą, trzeba być kimś. To, że my się tacy urodziliśmy, jacy jesteśmy w danym momencie, to nie znaczy, że my nie możemy siebie wykreować na takich, jakimi chcemy być. My kreujemy swoje życie, my mamy wpływ na nie, możemy je zmieniać, możemy siebie zmieniać, przepracowywać. I ja przez ostatni rok bardzo dużo przepracowałam siebie, bardzo wiele się nauczyłam, bardzo wiele się oduczyłam, jak nie robić networku, bo prawda jest taka, że przez te swoje lata doświadczenia popełniłam ogrom błędów, ogrom. Ale uważam, że nie popełnia błędów ten, kto nic nie robi. I to nie chodzi o to, żeby robić perfekcyjnie, nie chodzi o to, żeby jakby, nie wiem, pokazywać, że jest się super profesjonalnym i dla mnie ta moja droga, te moje błędy to jest mój progres, to jest to, jak ja się rozwinęłam. Oczywiście, że dzwoniłam i mówiłam o super biznesie, dołącz do mnie i tak dalej. Oczywiście, że robiłam listy kontaktów i z moimi dziewczynami z zespołu obdzwanialiśmy kontakty. Czy to było dobre i skuteczne? Nie. Czy wysyłałam wiadomości kopiuj wklej? Oczywiście, że tak. Czy one były skuteczne? Nie. <laughs> Więc ja popełniłam te wszystkie błędy po to, żeby dziś osoby dołączające do mnie nie musiały wysyłać po 40 wiadomości kopiuj wklej, nie musiały nawiązywać sztucznie relacji z osobami, z którymi w ogóle jakby no nic ich nie jakby nie łączy, tylko i nie czuły się z tym komfortowo, bo to też nie chodzi o to, żeby we wszystkich swoich działaniach czuć się super komfortowo, bo wiadomo, że jeżeli, nie wiem, ja zaczynałam nagrywać jakieś materiały, czy nawet prowadzić ten kanał na YouTube, to nie było dla mnie komfortowe, to wiązało się z jakimś tam stresem, z różnymi emocjami, ale to chodzi o to, żeby rozwijać się w zgodzie właśnie ze swoimi wartościami, w swoim tempie, małymi krokami i przede wszystkim, żeby robić rzeczy, które faktycznie będą przynosiły efekty. Nie chodzi o to tak, żeby robić więcej rzeczy, które, nie wiem, które totalnie nie mają sensu, tylko po to, że jak się zwiększy statystykę, to nagle będą efekty. No nie. I to, co ja też Co mi pokazało, jakby ukształtowało moją drogę w networku, to było to, że ja szkoliłam się nie tylko na tych szkoleniach, które były w zespole, z którym współpracowałam w Nu Skin, ale też szkoliłam się niezależnie. Inwestowałam w siebie, w swój rozwój, właśnie w szkolenia, w książki. I to gdzieś tam myślę, że też pomogło mi rozwinąć się i też podjąć swoją zawodową decyzję. Żeby coś zmienić, trzeba coś zmienić, żeby być sobą, trzeba być kimś. Także ja dużo mówię o tym właśnie kreowaniu siebie na takim, jakim chcesz się stać. Ja na przestrzeni ostatnich 9 lat bardzo się zmieniłam. Bardzo uważam, w dobrym kierunku kreuję siebie i tą swoją przyszłość. Więc jeżeli to oglądasz i któreś z tych moich zdań, które dzisiaj padło, są z Tobą spójne, jesteś mnie ciekawa, ciekaw, chcesz się dowiedzieć, jak ja pracuję, to to, co ja proponuję, to żebyś do mnie napisała, napisał, najlepiej na Instagramie, ale może być też Facebook. I żebyśmy sobie porozmawiali, żebyś zadała, zadał mi wszystkie pytania, które siedzą gdzieś Ci w głowie, bo ja wiem, ile ja miałam pytań, zanim swoje decyzje podjęłam. To, co ja też często jakby proponuję, to nie rezygnuj z tego miejsca, gdzie dzisiaj jesteś. Jeśli dzisiaj robisz jakiś network, ale nie wiesz, czy to twoje, czy nie do końca wiesz, czy to czujesz, czy to jest faktycznie to, co chcesz robić, to ja mówię, załóż sobie konto w sklepie Prouvé z marką, z którą ja dzisiaj współpracuję. Oczywiście konto jest niezobowiązujące i jakby ja też jestem otwarta na osoby działające w innych networkach. Załóż konto, zrób zakupy, sprawdź produkty, sprawdź mnie, sprawdź zespół, naszą społeczność i wtedy podejmiesz decyzję. Bo uważam, że to jest bardzo fair podejście, bardzo etyczne. Ja nie mam problemu właśnie, tak jak mówię, z tym, że Ty pracujesz w innym networku. Jeżeli nigdy nie miałaś, nie miałeś styczności z networkiem, to też zapraszam. Możesz przyjrzeć się, możesz przyjrzeć się innym firmom, możesz przyjrzeć się naszemu zespołowi od środka i wtedy możesz zdecydować, co chcesz dalej z tym zrobić, bo uważam, że to jest najlepsza droga, żeby po prostu wyrobić sobie opinię, sprawdzić, na ile Ci ze mną po drodze. Jeżeli chcesz Poznać szerzej moją historię zawodową, to na moim kanale znajdziesz moje inne filmy. Jeśli jeszcze ich nie oglądałaś, nie oglądałeś, to zachęcam, bo myślę, że po obejrzeniu tych materiałów będziesz mieć po prostu szerszy pryzmat mnie jako osoby, mojej osobowości, mojej historii, mojej drogi i być może właśnie będzie Ci ze mną biznesowo po drodze. Także ściskam i do, mam nadzieję, usłyszenia, do zobaczenia. Hej, hej!